Skąd wielbłąd ma garb? W odległej przeszłości, tuż po stworzeniu świata, kiedy pojawił się człowiek i zaczął panować nad zwierzętami, żył na pustyni wielbłąd. Był wyjątkowo leniwy, a przy tym źle wychowany. Żywił się głównie łodygami krzewów ciernistych i tamaryszkiem. O cokolwiek go pytano, zawsze odpowiadał grb. Było to nie tylko nieprzyjemne, ale sprawiało również wrażenie, jakby wielbłąd był czymś bardzo zmęczony i znudzony. W poniedziałek rano wielbłąd odwiedził koń. Na grzbiecie miał ciężkie siodło, a w pysku niewygodne wędzidło. Zwrócił się do wielbłąda. Wielbłądzie, czemu mieszkasz tu sam? Przyłącz się do nas i pomóż nam w pracy. Grb, odburknął mu wielbłąd. Koń odszedł i powtórzył rozmowę człowiekowi. Następnego dnia wielbłąda odwiedził pies. Przyniósł on w zębach kawałek drewna. Zapytał wielbłąda. Wielbłądzie, czemu mieszkasz tu sam? Przyłącz się do nas i pomóż nam w pracy. Grb, odburknął jak zwykle wielbłąd. Pies odszedł i powtórzył rozmowę człowiekowi. W środę u wielbłąda zjawił się wół. Dźwigał na szyi jarzmo. Wielbłądzie, przyłącz się do nas. Grb, odburknął wielbłąd. Wół odszedł i powtórzył rozmowę człowiekowi. W czwartkowy wieczór człowiek przywołał swoje zwierzę i powiedział: Przykro mi, moi drodzy, ale to leniwe i wiecznie narzekające stworzenie, które mieszka na pustyni, najwyraźniej nie nadaje się do pracy. W przeciwnym razie byłoby tu teraz z nami. Zostawię je w spokoju i pozwolę mu pozostawić na pustyni, ale wy niestety będziecie musieli pracować podwójnie za siebie i za niego. Decyzja człowieka wywołała spore niezadowolenie w gronie zwierząt. Rozgorzała między nimi burzliwa dyskusja. Niespodziewanie wśród dyskutujących pojawił się wielbłąd. Przeżuwając coś, spojrzał na nich wyniośle, parsknął śmiechem, burknął swoje grub i odszedł. Następnie do dyskutujących przyłączył się dżin, otoczony kłębem dymu, na którym przyleciał. Dżinie, władco pustyni, zwrócił się do gościa koń. Jak myślisz, czy to wypada, aby żyć nie pracując? Oczywiście, że nie, odparł dżin. A tu niedaleko na pustyni żyje stworzenie, które ma długą szyję i długie nogi i od początku świata nie przepracowało jeszcze ani chwili, rzekł koń. Ależ to mój wielbłąd, zawołał dżin. Pytaliście go o powód jego bezczynności? On z nami nie rozmawia, powiedział z wyrzutem pies. Może zechce porozmawiać ze mną, powiedział dżin z nadzieją w głosie i zniknął w podobny sposób, jak się pojawił.
Dżin udał się na pustynię. Znalazł wielbłąda przeglądającego się w kałuży. Jak zwykle nie robił nic pożytecznego. Przyjacielu, co ja słyszę? Podobno nie chcesz pracować, zwrócił się do wielbłąda dżin. Gulp! Stęknął po swojemu wielbłąd. Przez ciebie pozostałe zwierzęta muszą pracować podwójnie, dodał z wyrzutem dżin. Na wielbłądzie nie zrobiło to żadnego wrażenia. Gulp! Stęknął jak zwykle. Na twoim miejscu bym uważał, powiedział ostrzegawczo i groźnie dżin, żeby nie powiedzieć tego o jeden raz za dużo. Ale wielbłąd ponownie stęknął i wtedy właśnie na jego plecach zaczął rosnąć wielki garb. Gulp! Stęknął z przerażeniem wielbłąd. Jak żyć z czymś takim? Zapytał dżina. Dziś jest czwartek, a ty od poniedziałku nie zrobiłeś nic pożytecznego. To twój garb, który sam sobie wyhodowałeś, wyrósł na twoim lenistwie. Odtąd nie masz wyjścia, będziesz pracował. Ale jak? Spytał wielbłąd. Ponieważ zmarnowałeś 3 dni, teraz będziesz mógł pracować 3 dni bez jedzenia i picia, żeby nadrobić stracony czas.